Dobra, to jeszcze a propos tej, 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 tej litości. Ja mam świadomość, że na litości lepiej się kasę, robi się lepsze biznesy na litości. A może czas, żebyśmy na robili y, dobre interesy na, na potencjale.
Na potencjale.
Właśnie, na potencjale ludzkim.
Hmm.
I nawet takim, takim potencjale, na takim człowieku, na takim, kuźwa, <laughs> na takim. Wiecie, no, no kurde, każdy mo- coś może, że tak powiem, sobą coś nieść w świat.
Tak.
Współtworzyć, tworzyć. Niewiel- nie musi to być, bo my lubimy te fajerwerki na miliony, na miliony wyświetleń.
Hmm.
Wiecie, mnie cieszy, mnie cieszy, cieszy, nie cieszy, że, że gdzieś tam te,
Się przebija.
no gdzieś tam się to przebija. To, co my tutaj, wiecie, nie ma znaczenia. Czy, czy będę miała tyle, czy będę miała tyle. To nie ma żadnego znaczenia. Że, za, że może się w końcu zaczyna przebijać. Jakiś przekaz, no niedobijający, nie udupiający za przeproszeniem, nie ujmujący, nie odbierający siły, nie odbierający mocy. Na tych niskich, wiecie, na tych niskich takich po prostu tylko rzeczach.
Niskie wibracje, jak to tam mówiłaś.
No, tak zwane. No, tak zwane, już nie chciałam mówić wibracje, bo to też dla niektórych to jest jakiś, o co chodzi w ogóle, nie? Ale wiecie, coś, co po prostu, no, no, że, no, że wiecie, żeby się czegoś, znaczy czegoś złapać, no, no, żeby jakby zobaczyć, że tu, nie wiem, jakiś coś jest dalej, że jest jakieś to życie.
<laughs>
I nie mówię, że dalej, nie wiadomo za ile lat, ale codziennie, każdego dnia jest coś, jest jakiś sens, jest co do rozrobienia.
Tak.
Dzisiaj takie pytanie też mi zadał, nie? Jak ta codzienność i w ogóle jest, wiesz, co mi daje, że właśnie ja się w ogóle nie skupiam na tym.
Tak. Ale mówię, że też ciekawe pytanie było, czy Tobiasz jest dla pani całym światem.
Czy to, czy, o właśnie, czy dla mnie to, wiesz, jest całym światem? No nie daj Boże. No właśnie o to chodzi, żeby nie zamknąć się w bańce. Że zrobię, znaczy zrobiłam. Tak jest, że on ma swój świat, w którym się obraca i, i ja mam swój. I o to chodzi.
Tak.